Szanowni Państwo, właściwie wyłączyłem się z, z aktywności w internecie. Ale widząc, co się dzieje, muszę zmienić zdanie. No nie można przyglądać się temu, w jaki sposób politycy, politycy PiSu w dalszym ciągu podskakują. W dalszym ciągu chcą niszczyć ojczyznę. W dalszym ciągu chcą okradać państwo. I w dalszym ciągu uważają nas za głupców, wmawiając swoją koncepcję i swoje postępowanie. Przeszkadzali i przeszkadzają. Poprawili prawo tak, by właśnie przeszkadzać, by właśnie utrudniać porządkowanie. Wiem, że wielu się nie interesuje polityką, ale ci, co się interesują, to to zauważają. Problem polega na tym, jak przekonać tych, którzy się nie interesują, by dokonali właściwego wyboru, bo od niego zależy dalszy rozwój Polski. Albo będą niszczyć, okradać, jak do tej pory to robili przez osiem lat, albo uporządkujemy i poprowadzimy sprawiedliwie, uczciwie, porządny rozwój Polski, do czego namawiam i do czego zachęcam. Dziękuję.